Cześć, witajcie, Maciek z tej strony Retrobajtel. E, Dzisiaj chciałem Wam pokazać moją kolekcję nowych boksów, e, tak, taki mały update zrobimy. E, No jak wiecie, boksy kojarzą nam się głównie z pudełkowymi wydaniami gier, z oryginalnymi wydania, wydaniami gier. I jak wiecie, ja już od jakiegoś czasu zacząłem kolekcjonować właśnie oryginalne gry. No i w końcu, słuchajcie, mam tą gablotę, mam tą półkę i mogę tutaj postawić pięknie te wszystkie oryginały, mogę zaprezentować ten sprzęt i bardzo się z tego cieszę. No i co jakiś czas jakaś nowa gra pojawia się u mnie w kolekcji. No, często no, gdzieś to kupuję na aukcjach albo coś tam koledzy mają na sprzedaż. Koledzy tutaj bardzo pomagają, także wielkie dzięki. No i ta kolekcja rośnie, rośnie i naprawdę bardzo fajne gry, nawet w fajnym stanie udaje się gdzieś tam zdobyć. Ja głównie skupiam się na grach takich z mojego dzieciństwa, w które miałem okazję zagrać albo w które nie grałem, a wtedy bardzo chciałem w nie zagrać. No jak wiecie, ja <laughs> gry głównie brałem z giełdy komputerowej na Beldonie, jeździliśmy tam z tatą. No i właśnie, ja w tamtych czasach to ja nawet nie wiedziałem, że jak wygląda oryginalne, oryginalna gra, oryginalnie wydana gra. Nie wiedziałem, jak wygląda box. Nie miałem okazji, to znaczy, słuchajcie, może na tej giełdzie pewnie były oryginalne wydania gier, ale wtedy, jak wiecie, większość tych gier to były giełdy komputerowe, sklepy czasami spod lady sprzedawały też e, pirackie wersje gier, no albo gdzie przeważnie wymienialiśmy się z kolegami, no oni kopiowali od kolegów albo też brali te gry e, z giełdy komputerowej. No i właśnie, no ale tam e, niektórzy z Was e, pisali w komentarzach, że e, mieliście oryginały w swoich kolekcjach, gdzieś tam tata pracując za granicą e, przywiózł taki oryginał, albo od kogoś tam od wujka dostaliście, albo mieliście to szczęście, że rodzice wam kupili w tamtych czasach oryginalną grę, także szacun. No wtedy ja nie wiedziałem, że jest, słuchajcie, mieć w tamtych czasach w ogóle te piękne pudełko, tą piękną grafikę, w środku instrukcje, oryginalne dyskietki. Dla mnie już było wielkim wow, jak zobaczyłem na giełdzie, jak na przykład na dyskietkach było, był jakiś nadruk na drukarce, taka naklejka zrobiona, nie, że długopisem coś tam napisane, tylko że to ładnie się prezentowało, to już sprawiało takie wrażenie, takie, no, że może to jest jakieś, może to jest oryginalna dyskietka, tylko pudełka nie ma, ale tak jak mówię, e, dopiero jak chyba PlayStation zaczęło wchodzić, no to mm, zacząłem tak bardziej się interesować, widzieć po prostu te oryginalne wydania gier, chociaż jak wiecie, na giełdach od razu, tak jak mówiłem, PlayStation, nówka na gwarancji, od razu tam e, na końcu, jak się przechodziło, ostatnia sala, gość z lutownicą jechał, no i tam mod chipa, nie, czy jak się to nazywało, i modował te Konsolę, żeby można było grać na piratach, bo gry były cholernie drogie. Pierwsze oryginały to ja kupowałem, jak już się pojawiły w sklepach, no to wiadomo, że to były oryginały z tej takiej niższej półki, czyli to były te fajne gry, ale już w takich wersjach na przykład Gold, nie? Że to były takie no dużo tańsze te gry były, nie? E, dlatego no taka była moja przygoda z oryginałami, no teraz mam to szczęście, że mogę sobie pozwolić na kupno oryginalnej gry, e, ale największą frajdę sprawia mi jednak kupowanie tych starych gier, <laughs> wyhaczanie gdzieś tam, słuchajcie, w necie i takie polowanie, później tylko jest ten tracking tej przesyłki, a gość mi to wysłał, idzie do mnie zajebista oryginalna gra, także super, ale słuchajcie, ale też jest taka e, trochę smutniejsza strona tej, tej, tej retro kolekcji, te, tego kolekcjonowania starych gier i szukania tych oryginałów, no bo jak wiecie, nie wszystkie oryginały już można kupić, no niestety. I e, nie wiem, czy przeczytaliście, czy dałem tytuł taki tego filmu, żeby już, już was naprowadzić, czy nie, ale w mojej kolekcji pojawiły się gry, e, które jak twierdzę, dwie z nich już są mm, raczej nie do zdobycia. Raczej nie do zdobycia i zaraz wam to pokażę. Słuchajcie, może po kolei, żeby, żeby tutaj nie przedłużać. Pierwsza z tych gier, uwaga, uwaga, uwaga. No to tak może, żeby, o, zobaczcie, boksy, oryginalne wydania. Nowy Teenagent, no pewnie pamiętacie tę grę. Zobaczcie, te piękne pudełko. To jest pierwsza z tych gier, słuchajcie, druga to jest Ace Ventura. Słuchajcie, tak wam pokażę, żeby tutaj światło się nie odbijało za bardzo. Ace Ventura, Psi Detektyw, ostatnio z bajtlami oglądaliśmy. Trzecia z tych gier, słuchajcie, Franko, no hit, kultowa gra Franko, The Crazy Revenge, nie? No to jest właśnie też boksowe wydanie i słuchajcie, i dwie najważniejsze dla mnie gry, od których zaczęło się to całe poszukiwanie i yy, gdyby nie te dwie główne gry, to tych gier tutaj też by nie było, nie? Słuchajcie, ja nie wierzyłem, że jeszcze będę miał w kolekcji takie gry jak, słuchajcie, Mentor i Eksperyment Delfin. To są, słuchajcie, Mentor to jest Art cztery, nie? To są chłopaki metalowcy. To była moja pierwsza przygodówka, w którą zagrałem na Amidze. Czekajcie, to ja muszę jakoś jeszcze, słuchajcie, jeszcze to testuję. Tutaj za bardzo mi ta lampa. O, tak jest ok. Pierwsza przygodówka, w którą zagrałem na Amidze pięćset. To jest przygodówka napisana w Amosie. No i tak zaczęła się ta moja wielka przygoda. Znaczy pierwszą, przygo- pierwszą grą to było w ogóle Curse of Enchantia. Tak wam gadałem, że to jest pierwsza moja przygodówka ever, ale pierwsza polska przygodówka to było z opisem y, Secret Service'u, no to był właśnie Mentor. I słuchajcie, mam Mentora. Y, Niedawno właśnie odkryłem drugą grę, tam zapraszam Was do zapoznania się. Jeżeli chcecie się zapoznać z tą grą, no to jest tam wrzucony gameplay, w którym przechodzimy tą grę. To jest Eksperyment Delfin, to jest też od chłopaków z Art cztery, a wydania to są z Marksoftu, nie? I słuchajcie, no i od razu Wam powiem, że to są oczywiście reprodukcje, pięknie wykonane reprodukcje. Ja mam, dopiero teraz mam okazję, teraz otworzyłem tą paczkę, Długo ona tutaj leżała. Te reprodukcje wykonał dla mnie kolega Sławek. Pozdrawiam serdecznie, no bo Sławek tam pytał, jak te reprodukcje, bo zamówiłem sobie u niego właśnie reprodukcje, przy okazji te trzy dodatkowe. No i naprawdę Sławek tam pisał, kurde stary, odpakowałeś już to, ja mówię, poczekaj, muszę tą retrogrotę przygotować, ten, ale mam to na mojej liście zadań i oczywiście, że nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę te, te, te dwa boksy. Słuchajcie, często jest tak, że na przykład kupicie gdzieś na aukcjach oryginalne dyskietki, ale nie ma na przykład pudełka. No to można sobie takie pudełko gdzieś tam zamówić u kolegi. Zobaczcie, jak naprawdę pięknie to wygląda. To jest takie pierwsze, pierwsze wrażenie. Pierwszy raz trzymam w ręku te pudełko i naprawdę kawał y, świetnej roboty. Wygląda to naprawdę super. Zaraz może sobie otworzymy, nie wiem, nie będę może zmieniał kamery, bo myślałem, żeby gdzieś to z góry wam pokazać ten, ale czekajcie, bo jeszcze i to są właśnie reprodukcje, które zamówiłem sobie u, ko u kolegi Sławka. No i oczywiście zajrzymy do każdego z tych pudełek, ale jeszcze wam pokażę, bo tutaj przyszły właśnie, tutaj przyszły jeszcze, tak, no oczywiście musi być, ee, no zobaczcie to, ja nie mogę, ja nie, chyba będę musiał wam to z góry pokazać, a nie, nie będę musiał, patrzcie, kolega też zrobił dla mnie, czekajcie, muszę, kurde, uporać się z tą lampą. O, tak jest pięknie, słuchajcie, teraz wam mogę to pokazać. Kolega wykonał, czekajcie, widzicie, też dla mnie naklejki na dyskietki, słuchajcie, Franko. E, zacznijmy od Franko. Tutaj jest reprodukcja instrukcji, zobaczcie, instrukcji do Franko, nie? Także już wam, już wam pokazuję. No, pewnie tak jak oryginał. Ja oryginału nie miałem, więc tylko wam tak pokazuję. Czekajcie to, żebyście widzieli coś. O, to jest właśnie instrukcja do gry Franko. Tu sobie odło- odłożymy. E, tu są właśnie te naklejki na, na dyskietki, nie? E, I zobaczcie, tutaj mam tak w oryginale naklejki na grę Eksperyment Delfin i to sobie nakleimy, no bo ja mam nagrane te, te dyskietki, także ja nie mogę. No i tu przecież jest też, słuchajcie, zobaczcie, jak ta grafika jest zrobiona. Tu też jest oczywiście Eksperyment Delfin, ale jest też pięknie wykonana grafa. Zobaczcie, Mentor. Coś pięknego, naprawdę świetnie to wygląda, świetnie to wygląda. E, tutaj mam grę Ace Ventura, tutaj też jest książeczka do e, psiego detektywa. Zobaczcie, też pięknie zrobiona. Nowy Teenagent, instrukcja, która pewnie była w środku, w środku gry. Proszę, instrukcja. I to jest to, słuchajcie, najważniejsze. Nie, no już, już wam to muszę pokazać. Nie wiem, czy teraz to było do Mentora, czy do eksperymentu Delfin, ale ten taki copy protection. Słuchajcie, książeczka do Mentora, wyprawy Romka. Pierwsza prawdziwa polska przygodówka perfidnie przebiegła. Zapraszam też do obejrzenia moich odcinków z przechodzenia tej gry. No i tu Romek wrócił na pole. Na drugi dzień, gdy się obudził, zobaczył na brzegu leżącą butelkę, którą na, najprawdopodobniej rano wyrzuciło morze. Podniósł ją i okazało się, że w środku coś jest. Wyjął ze środka kawałek papieru i przeczytał, następują, co następuje. Treść tego, aha, przed zamkiem rzeczywiście stało działo gotowe do strzału. Romek postanowił skorzystać z tej szansy. Czy tu jest normalnie opis? Słuchajcie, tu jest normalnie Opis tej gry, sterowanie, mamy opis i zobaczcie, zalaminowany, pięknie wykonany copy protection, czyli no jak mamy oryginalną grę, a ja chyba sobie nagrałem właśnie z nieskrakowanej gry, bo <laughs> wydrukowałem w P D F-ie sobie te zabezpieczenie, żeby po prostu na początku mamy taką planszę i musimy wybrać odpowiednią ikonkę zgodnie z tym wzorem, który tam nam wyskakuje, która kolu-, aha, no po prostu numerek nam wyskakuje, my szukamy tego i porównujemy, nie? E, słuchajcie, i tutaj książ-, a, no tutaj jest copy protection do drugiego, czy tu jest do e, eksperymentu e, Delfin, także zobaczcie, też jest eksperyment Delfin, książeczka, no wygląda to pięknie i ja sobie oczywiście, no zajrzę do środka, tam pewnie co, no dyskietek nie ma, bo dyskietki ja muszę sobie oczywiście nagrać, aż powiem wam, że strach to, nie tyle strach to otwierać, co boję się trochę, żeby tego nie uszkodzić, ale jest kartonik, jest ten box, no i w kartoniku po prostu będzie, e, będzie włożona sama, sama gra. Czekajcie, czy ja to jakoś tutaj nie ch-, nie chcę tego uszkodzić. Mm. No, w kartoniku będą moje dyskietki. I tak to, słuchajcie, tak to wygląda, czyli będą kolejne boksy, które będą się pięknie prezentowały na półce. Ja sobie to wszystko oczywiście zrobię, może w następnym odcinku Wam pokażę, jak ponaklejałem te dyskietki, bo muszę je oczywiście sprawdzić, czy te dyskietki są dobre, żeby nie zmarnować tych naklejek. Także jak widzicie, eksperyment Delfin, Mentor, to są po prostu pudełka yy, i coś tu... No właśnie, we Franko jest coś ciężkie jest to pudełko, czekajcie, Franko, Franko, te pudełko jest trochę ciężkie, już je otwieram. Sławek, no ty pieronie. Terminator dwa, ostateczna rozgrywka yy, i dwa pudła na płyty. Nie wiem, czy to też jest reprodukcja, czy po prostu... Ja nie mogę, no. Nie, no tutaj chyba nie ma, bo tutaj jest właśnie informacja, że to jest reprodukcja. Czekajcie, tu jest informacja, że to jest reprodukcja, czy, czy nie. Yy, gdzieś tutaj jest yy, replika. Widzicie, tutaj na dole jest informacja, o tak, że to jest replika. Jeszcze dostałem jakiegoś gifta. Eee, plakat Franko, The Crazy Revenge. No takie coś uwielbiam, słuchajcie, no to zaraz gdzieś, pewnie to było dodawane do tej oryginalnej gry i, i na pewno sobie zaraz to gdzieś y, powiesimy, także w następnym odcinku już ten plakat będzie gdzieś tutaj zawieszony, może przy gitarze, zobaczymy, ale jak widzicie, naprawdę, no wygląda to super. Jeszcze Wam tak pokażę, o, Eksperyment Delfin, widzicie, Amiga pięćset, sześćset, tysiąc dwieście, mega ramu. E, tutaj też jest informacja, tu akurat nie ma informacji, że to jest, tak, jest informacja, że to jest replika, nie? Tak wygląda, słuchajcie, tak wygląda tył. I tak Wam powiedziałem, te gry już raczej są chyba nie do zdobycia, chociaż na jednym, na jednej grupie na Facebooku jeden gość tam wystawiał Mentora i słuchajcie, wystawił tam Mentora bardziej chyba, żeby sprawdzić, ile ta gra jest warta. Ja do niego napisałem na privie, no i zapytałem, czy tam, czy ogłoszenie dalej aktualne, napisał mi tak, zapytałem, No ile sobie życzy, no to napisał, a ile proponujesz, słuchajcie, no i zaproponowałem tam, no myślę, że raczej rozsądną cenę, no bo mniej więcej wiem, po ile te gry chodzą, po ile, yy, na przykład za ile kupiłem tego Indiana Jonesa, chociaż to też udało mi się w okazyjnej cenie kupić, yy, Beneath the Steel Sky, wiem ile za, za granicą takie gry kosztują, po ile chodzą tutaj, także no słuchajcie, no mam już jakieś wyobrażenie, nie? No i zaproponowałem tam jakąś swoją cenę, no ale kolega się już yy, nie odezwał, więc albo ją sprzedał, albo moja cena była niezadowalająca, no ale trudno, bo <laughs> była okazja, żeby kupić Mentora, ale słuchajcie, to też mnie cieszy, to też mnie bardzo cieszy, bo wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Teraz nic, tylko nakleić te naklejki, no i ustawić na półeczce i cieszyć się, że te gry są w kolekcji. Tak, te gry, dwie te gry ukończyliśmy, także słuchajcie, muszę pochwalić tutaj kolegę Sławka, bo zrobił świetną robotę. No słuchajcie, to tak też, żeby zareklamować kolegę, bo naprawdę no, bardzo się starał, na każdym etapie mi pisał, czy taka grafika, czy nic się nie stanie, jak trochę odcień będzie inny. Ja mówię, stary, jak on mi wysyłał te screeny, mówię, stary, naprawdę, jest wszystko spoko, pięknie i gdybyście byli zainteresowani takimi reprodukcjami, no to e, ja tam może wrzucę, może nie wrzucę w linku, kolega na pewno się w komentarzach odezwie, to już się tam razem dogadacie co i jak, ale naprawdę wygląda to pięknie. To tak bardziej wziąłem dodatkowo, Teenagenta oczywiście chciałem, ale to wziąłem tak bardziej dodatkowo, tego Franko też już później, jak mi kolega tam zareklamował, e, no to mówię, dobra, dobra, e, wezmę, nie? A Ace Ventura to w sumie chciałem też e, bratu prezent zrobić, no bo on tam mocno, ale to, <laughs> może zostanie to u mnie. Nie, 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 jak na prezent to będzie, słuchajcie, na prezent. No i słuchajcie, i tak to, yy, tak to wygląda. Teraz nic, tylko nakleić naklejki na te dyskietki, uzupełnić te boksy. Tutaj oczywiście te gry gdzieś zdobyć, no fajnie było yy, w oryginałach, no i cieszyć się yy, posiadaniem kolejnych fajnych gier. Tak jak powiedziałem, pewnych rzeczy już się nie dostanie, ale takie wersje są sto razy lepsze niż posiadanie tylko jakichś dyskietek opisanych długopisem i słuchajcie, tak jak się koło, obok tego przejdzie, jak się zajrzy do środka, to jest tak samo jak z tymi reprodukcjami e, Top Secretu. Wiadomo, że to nie jest oryginał, oczywiście, że to nie jest oryginał, ale jeżeli nie masz już gdzie dostać tego oryginału, nie masz szans na to, no to czemu sobie nie zrobić <laughs> dobrze, za przeproszeniem, taką reprodukcją i tak samo e, cieszyć się tym, bo tak jak mówię, to jest mm, tak, te komputery są nośniki naszych wspomnień, że patrząc na dyskietkę, to ledwo jestem w stanie odczytać, co tam jest, albo no pewnie nie mam, w ogóle nic tam nie napisałem na tej dyskietce, domyślam się, może to jest trzecia dysk- dyskietka z Mentora, a patrząc na takie pudełko, no to wspomnienia wracają. Otwierając to, czytając tą książeczkę, wspomnienia wracają. Słuchajcie, to jest świetnie wykonane. Dobra, słuchajcie, zrobimy to do porządku. Tu mam te stare moje dyskietki, z których graliśmy. Dysk pierwszy i sobie zaraz nakleimy tak, jak to powinno być zrobione. Zobaczcie, taśmą to zakleiłem. Mm.
Ok, czyli mamy dysk pierwszy. Ja nie mogę, jakie emocje, jak się kiedyś naklejało, słuchajcie, naklejki na dyskietki, nie? Jak się odpakowywało e, nowe pudełko dyskietek i kleiło się naklejkę, nie? Czekajcie. Normalnie wypadłem z wprawy, wypadłem z, z wprawy. Dobra, jest, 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 jest. Czekajcie, teraz do górnej krawędzi, czy do, do dolnej krawędzi, nie? Do dolnej krawędzi, tylko muszę zobaczyć, żeby to było, żeby to było równo. Tak, to muszę, sorry, ale od tej strony mi świat... O, tu muszę już, słuchajcie. Ok, tu już musi być lampa. I lecimy. Pierwsza dyskietka. Cyk. Cyk. <laughs> Proszę. Dysk pierwszy, normalnie nie no, jak oryginał, jak oryginał, słuchajcie, jak oryginał. Dysk pierwszy jest, proszę, Mentor. Jedziemy teraz z dyskiem drugim. Drugi, muszę to z tej strony, żeby bardziej światło mi padało, żebym widział tą krawędź. Coś, coś takiego, o. Pięknie. Jest dysk drugi. Pięknie, dyskietka trzecia. Nie no, musiałem to zrobić, żeby przynajmniej jedna gra była w komplecie, a resztę to już będę sobie kolekcjonował, nagrywał. Teraz sobie dyskietki muszę kupić. Dysk czwarty. A save disk to już może być, o właśnie, save disk to już będzie taki po prostu mojej roboty, nie? Dysk czwarty. Proszę, dyskietka czwarta i ostatni dysk piąty. Proszę. <laughs> Pięć dyskietek, zobaczcie. Mentor. Nie no, coś, coś pięknego, naprawdę mega się cieszę. Jeszcze tutaj dołożę swój dysk, czekajcie. Proszę, Mentor Save Disk. I tutaj mam kompletne e, wydanie gry. Nie no, super sprawa, super sprawa. Także książeczka, e, copy protection, nie, dyskietki, zamykamy pudełeczko. Zamykamy to pudełko i słuchajcie, teraz do, do tego.
Cyk. Zamykamy. I historia, słuchajcie, domknięta. Historia domknięta. Teraz jedynie jeszcze... No dobra, to od razu wam przełączę. No i cyk, mentorek na półeczkę. Słuchajcie, to by było na tyle, także wielkie dzięki. Jeszcze takie, tak, taka mała zapowiedź, co mam w planach. No w przyszłym tygodniu mam w planach zrobienie kolejnego przeglądu. To będzie Secret Service numer dwudziesty czwarty. Chciałbym, żeby ten odcinek ukazał się w piątek, no albo gdzieś tam pod koniec tygodnia. Ale tak jak mówię, no nie obiecuję, będę nad tym pracował. Wrzucę Wam może jakieś tam zdjęcia z prac, z postępujących prac, ale e, obiecać Wam tego nie mogę, bo różne sprawy mogą gdzieś tutaj się pojawić. Ale w każdym razie, jeżeli nie pojawi się w przyszłym tygodniu, to pojawi się w kolejnym tygodniu, ale będę się starał, żeby to jednak był przyszły tydzień. Także słuchajcie, e, dzięki wielkie za oglądanie. My jeszcze będziemy właśnie, bo jeszcze jest powrót do Shadow of the Comet. Powiem Wam, że znowu wróciłem tam też dzięki za komentarze, za słowa wsparcia, że <laughs> tam kolega Jacek mi napisał, że fajnie, że nie odpuściłeś. Nie, nie, nie mogłem tego odpuścić, bo naprawdę grając znowu to się na nowo wkręciłem, a tu mam przynajmniej spokój w tej retrogrocie, bo mogę się zamknąć, wszyscy śpią, słuchajcie, ja sobie gram, bo już była późna godzina i naprawdę mega się wkręciłem w ten klimat, także to tyle z tytułem takiego wstępu, takich zapowiedzi. Jeszcze raz wielkie dzięki, trzymajcie się i do następnego odcinka. Tu mam patrzeć, tu jest kamera. Cześć, hej!
Naciskam fire, ty wiesz, co się stanie. Naciskam fire, w tym świecie zostaję. Naciskam fire, to jest retro kochanie. Już palce nie bolą przez to napierdalanie. Loading error i wczytujemy od nowa. Te paski nie za cienkie, kręcę śrubą jak idiota.